Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO, a w dzisiejszym filmie jest ze mną Adam.
Siemanko.
No i zagraliśmy jedną gierkę, taką dość długą, ale wydaje mi się, że wyszła spoko, więc oglądajcie do końca. No i oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, nie zapomnijcie o łapce w górę. No i jak ktoś nie używa kodu SKIRO w sklepie, no to może to teraz zrobić, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj twórcę, wpisać SKIRO, potwierdzić i to tyle. Nawet jak nic nie będziecie kupowali, to i tak wpiszcie mój kod. No i tylko powiem, że jak coś kupujecie właśnie z tym kodem, to ja z tego dostaję trochę pieniędzy. No i bez przedłużania przechodzimy już do filmu. Okej, Adam, ja tu mam jednego gracza. Dobra, leży. Co on miał tak mało H P? Czekaj, co? Dobra, tam widzę jakichś kolejnych. Czy ja ustrzelę?
O, tu jest ich dużo.
Dobra, powaliłem kolejnego. Jeszcze trzeci? No dawaj, dawaj. Muszę powalić trzeciego. Udało się powalić dwóch i trzeciego zabiłem. Dobra, kolejny dostał trzydzieści. Adam, pomożesz mi tutaj? Bo tu jest taka, można powiedzieć, że gruba akcja.
Już biegnę.
Okej. Dawaj, dawaj, wychyl jeszcze raz. No dobra, jest naprawdę dziwnie, dziwna sprawa. Nie mam jak go tam podjechać, tak szczerze. No dobra, próbuję, mam tylko Famasa, ale tu jest ziomek, którego dobiję, żeby mieć fraga. Okej, pomocy, pomocy, tak, nade mną.
Gdzieś nad tobą jest. Czekaj.
Dostał trochę, zbiłem mu całego kewa, ale chyba mnie dobije, co nie? Dawaj, dawaj, dawaj.
Aha, on nie, on nie dostał.
No właśnie, nie wiem czemu nie dostał, aczkolwiek no było prosto na nim, tak szczerze. No dostał już dwa hity. Dobra, udało się. Karta, karta. Szybko podnieść kartę. Czyli wychodzi na to, że przeżyję, więc jest super. I już mam trzy fragi na moim koncie. No nie najgorzej wychodzi ta pierwsza gierka. Tam jest kilku ziomków, chyba dwóch, tak mi się wydaje. Przed chwilą tam coś rozwalali.
Tu masz dużo luta, zbieraj.
Nie, ja luta nie zbieram. W sensie mogę zabrać luta, ale teraz robię taki challenge, w sumie na luźnych gierkach, że muszę pierwszego fraga zrobić właśnie z tego pistola fioletowego. To jest chyba spoko challenge'yk. Masz trochę amunicji do wszystkiego tak naprawdę, bo do pompy nic nie mam, do pistola też by się przydało może.
Coś tam może mam, ale też nie za dużo.
Tak naprawdę tylko do pompy by się przydało. O, ammo box i mam do pompy, ale fart.
Do czego ty chcesz w końcu?
Do wszystkiego. Najlepiej do karabinów i do pompy. Ja rozumiem, Adam, że masz setny level, aczkolwiek możesz przestać tańczyć, dziękuję. I za to ammo też dziękuję. Dobra, załaduję sobie wszystko i ja bym gdzieś poszedł, no bo tu się robi nudno. Dobra, ja stąd uciekam. To, to niezły
Na polowanie, na polowanie.
dźwięk na polowanie. Nie kampimy, lecimy. Chodź sprawdzimy, dokąd tak jakby przeteleportuje nas ten kibel. Tutaj przed nami. Bo chyba tam nigdy jeszcze nie byłem.
Chyba nie teleportuję.
Okej, dobra, ale można w sumie sprawdzić. A może? Dobra, uwaga. Wchodzę do środka i ej, dobra, gdzieś się przenosi. I jestem pewnie w tym... Ej, zbagowałem się. Dobra, byłem w śmietniku, to nieźle. Jestem tutaj na tej stacji, Adam, niedaleko. Dobra, też tutaj się teleportujesz? Tak. Aha. Dziwnie to wygląda. I ty też tutaj się zbagowałeś. Podskocz tylko. Dobra, git.
Coś to jest zepsute. O, o, o!
Tak, oni strzelają od razu. Idę od lewej strony.
Udało się jednego pokonać, a drugi? Pokonany też? No to git.
Tak.
Przeszukam go. Jest tu ich więcej, czy nie?
Patrz może zaraz, patrz, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz.
Nie, to wszyscy.
Patrz.
A, zrobiliście bardziej złoty. Okej, o to ci chodziło. Spoko.
A tu są inne kible jeszcze.
O nie.
Ej, znowu przenosi.
Dobra, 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 dobra. Wchodzę do środka.
O nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Co się stało?
Strefa.
O, aha, dobra. No to nieźle. Nie chcieliśmy tego zrobić, co nie? Dobra, szybko cofamy się.
Nie. Dobra, a ten dokąd?
Aha, tak będziemy sobie testowali. Jesteśmy w strefie i testujemy sobie wszystkie kible.
E. Nie, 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 nie. Ja też nie.
Też źle? Co tu się dzieje? To niezły odcinek. Okej. E, Weźmy może do tego śmietnika tutaj.
Ej, a teraz są dwa śmietniki.
Dobra, czyli znowu dalej testujemy, tak? I jesteśmy...
Aha.
Znowu w strefie? Dobra, po prostu chodźmy.
Biegnijmy.
Tak, po prostu pójdźmy.
Tak.
Nie warto chyba. Ej, bo ja nie mam żadnego leczenia. Musimy jakieś ognisko chyba znaleźć, bo jest lekki przypał.
Ja mam dwie, ja mam dwie apteczki.
Patrz, jaka tu ryba pływa. Widzisz ją?
Tak z ciekawości. Czy ty widzisz, że moja sto trzynaście się pali, czy nie?
Tak, tak. Płonie ci ten level.
Wcześniej nie było.
No, za szybko wbijasz levele, ja ci mówię. I generalnie cały czas jest ten challenge, że ja muszę zrobić pierwszego fraga właśnie z pistola tego fioletowego. Nie mogę tak jakby używać sobie pompy, po prostu musi być pistol. A później oczywiście jak zrobię tego pierwszego fraga, to już mogę grać normalnie. Może być ciężko, tak szczerze. Ej, bo dwadzieścia dwie sekundy i musimy być w strefie, więc pewnie stracimy trochę hapsa. No przydałoby się jakiegoś launchpada znaleźć.
Ja mam jeszcze jedną apteczkę, więc wiesz.
Jak coś, to bierzesz mnie na plecy i lecimy do strefy. Ej, typy są na lewo, w sensie na pewno jeden tutaj. Przy tych budowlach. Okej, może ominimy to, ktoś się tutaj w ogóle leczy na ognisku.
No jest. To jest.
Dobra, czy ktoś tutaj jest przy tym ognisku? Na razie go tutaj nie widzę, okej. Dobra, widzę tutaj ziomka. Powalony. Jeden. Nie przeze mnie. Jeden dostał. dwadzieścia siedem. O, o, podjeżdża mnie tutaj. Adam, ty musisz zrobić te fragi, albo zawijamy do strefy. Nie, dobra, strefa ważniejsza, nie mam leczenia. Siema, a poza tym muszę robić tego fraga z pistoletu, więc chyba nie dam rady. No serio, ty tam idziesz? Ty zginiesz, tam jest dwóch. Dobra, dostał dwadzieścia siedem.
On się leczy.
Jest tutaj na górze, ten zielony.
Dobra, dobra, uciekaj, ty uciekaj, ty uciekaj.
Ale ja zginę w strefie w takim razie. O, strzelają do mnie, mam sześćdziesiąt trzy H P. Jest tak szczerze po mnie.
Powalone?
Serio? Dajesz sobie radę? Ja muszę uciekać, bo ja nie mam leczenia. Pomogę ci jeszcze, jak dam radę. Zginął. Jest tam leczenie? Bo jak tak, to się cofnę.
Coś tam jest, ryby są.
Nie, dobra, ja uciekam do strefy. Nie ma co się cofać, mam tylko czterdzieści H P. Ty mi przyniesiesz jakąś apteczkę, mam nadzieję. Ej, no jest przypał, bo chyba po dwa H P zabiera, no. dwadzieścia sekund, nie dwadzieścia, dziesięć sekund. Dobra, szybko, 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 szybko. dziesięć osób do końca. A ja... mi zostały dwie sekundy do... dotarcia do strefy? Nie! Tak blisko, musisz tutaj przyjść. Ale jestem w strefie bezpiecznej, więc na luzie. Możesz jeszcze podłogę zbudować.
Tak, żeby nie było.
Co? Co to za obudowanie?
<laughs> Co to za budowanie?
Żeby...
No to żeś teraz zbudował.
Nie, chodzi o to, żeby z parku nie widzieli, że to jest budowla.
A, dobra, dobra. To dwieście I Q, dwieście I Q, Adam.
Tak, to jest wysokie. Dobra, już widzę jednych na górze. Prawa strona.
Gdzie?
Prawa strona na górce.
Prawa, tam, okej.
A tam na daleko, to nawet...
Wiem, że to jest launchpad gdzieś na tym domku, o, w tamtym miejscu. Nie wiem, czy dobrze zaznaczyłem, ale w każdym bądź razie gdzieś tutaj jest.
Dobra, sobie ulepszam broń, poczekaj.
A bo tu jest tak jakby ta do ulepszania maszyna. Spoko, czy ja mogę coś ulepszyć? Czy ja mogę ulepszyć tego pistola? Mogę, ale nie mam zasobów. Ja mam zero maców, dosłownie zero maców.
Dobra, jeszcze sobie na złoto ulepszę.
No, fajnie, fajnie szastasz sobie macami. Zamiast mi dać trochę, bo ja mam dosłownie zero, no dobra, pięćdziesiąt drewna.
Dobra, chodź do domku, to ci trochę rzucę.
Dobra. Jeszcze sobie na luzie spróbuję porozwalać te żywopłoty i płotki, bo chyba tu nie ma żadnych ziomków tak generalnie. Adam, słuchaj, a my ogólnie tego launchpada na górze. Nie wiem, idziesz tutaj do mnie?
Można, ale to możemy na dropa polecieć, czy gdzie ty chcesz?
Na dropa albo po prostu do strefy, co nie na tą górkę na przykład, na tamte budowle wszystkie. Spróbujmy w ogóle gdzieś. A, on tutaj jest ten launchpad, a nie na dachu.
A ja tego dropa bym sobie tak zgarnął.
No, tylko że tam jest taka ostra bitwa. No ale dobra, dawaj po tego dropa. Fajnie jakby dropnął, nie wiem, złoty pistolet dla mnie. Dobra, otwieram szybko, na przypale i jest Scar. Wezmę go, ale w sumie nie będę go zaraz używał.
Apteczka, apteczkę ja biorę, apteczkę ja wezmę.
Okej, proszę bardzo, rzucam ci. Stakuj tam.
To jest? Chodź, chodź do strefy, do strefy, niech oni się klepią.
Dobra, do strefy. Jak coś tam launchpada, to będzie można uciekać.
Są tam, są tam, są tam.
Okej. Ty masz snajperkę czy nie?
No właśnie nie.
A, najgorzej. Może zaraz kogoś zabijemy. Okej, dobra, to było dosłownie, nie wiem, jakieś dwa centymetry od mojej głowy. Tam jest ziomek. Dostał dziewiętnaście, tam jest drugi.
Po bani, jeden.
Nie, launchpady uciekają, przynajmniej jeden. Dostał dwadzieścia. Nie zrobię tego fraga.
Powalony.
Serio, już do niego strzelałem. Jeden jest gdzieś nad nami, albo gdzieś w tą stronę poleciał. Ja tak naprawdę nie mam co zrobić z tym pistoletem, niestety. I oni mają strefę. Naprawdę?
Nawet nie mam R P G, żeby to wiesz, jakiś kolapsik, cokolwiek. Choć to jest tak ma szeroki spód, że...
No, nie ma opcji, że to skolapsujemy. No dobra, spróbuję tam podjechać trochę. Może na blisko ich poobijam.
A i...
Nie, naprawdę?
Aha! Jak on to trafił, to
Jest koło mnie, jest koło mnie. Ta... Czekaj, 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 czekaj. Gdzieś tutaj biegł. O, jest tutaj.
mnie dobił.
Ale panie dwie siadły. Dobra. No, proszę, możesz tak nie strzelać, możesz tak nie strzelać, dziękuję. Mam jeden plan. Mógłbym zrobić jedną rzecz, czyli polecieć launchpadem prosto do tej wieżyczki. Chociaż nie wiem, czy mi się uda. No naprawdę, naprawdę. No dobra. Czemu tu się nie da tego postawić? Serio? Nie mogłem postawić tego launchpada? Co jest nie tak? No nie, chciałem jeszcze uciec, rozwalić tą ścianę za mną, ale nie udało się. No i słuchajcie, mordeczki, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. Nie zapomnijcie też o łapce w górę. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Pa, pa, no i cześć!
Siemanko.